Przyszła wiosna, a ja postanowiłem pierwszy raz od 3 dni wyjść z domu po jedzeniu ciast, ciastek i ciasteczek. Postanowiłem spalić trochę kalorii, a tak w ogóle jestem w Łodzi. Mam nadzieję, że brzuch pozwoli mi pokazać odrobinę swojego rodzinnego miasta. Do zobaczenia. A wycieczkę po Łodzi zaczynam od miejsca, w którym usnąłem w autobusie nocnym linii N3 parę lat temu i tu mnie właśnie zgarnęła policja. Także podróż sentymentalna. Niewiele pamiętam, bo wracałem z imprezy, ale kojarzę krańcówkę. A krańcówka w slangu łódzkim to znaczy pętla autobusowa bądź tramwajowa. A żeby jeździć tramwajem bądź autobusem w Łodzi, trzeba mieć migawkę, czyli bilet miesięczny. Takie ciekawostki na sam początek. Ale jestem wygadany, jestem trzeźwy nawet. Jedziemy na lotnisko w Łodzi. Port lotniczy imienia Władysława Reymonta. Port lotniczy, na którym wykonywane jest jedno połączenie czarterowe i bodajże dwa takie regularne, więc nie sądzę, żebyśmy zobaczyli jakikolwiek samolot. I tutaj ciekawostka, na lotnisku w Łodzi też pracowałem przed otwarciem, chyba ze 2 tygodnie montowałem meble, składałem regały i rozwoziłem fotele po różnych pomieszczeniach, a po otwarciu pracowałem w najgorszej kawiarni na świecie, która mam nadzieję, że już jest zamknięta. Stojąc w korku, zauważyłem po swojej prawej stronie stację benzynową, na której też pracowałem. I to też nie była fajna praca. Pracowałem 2 albo 3 dni. Pamiętam, że mi podziękowali. Tak, podziękowali mi, bo byłem najgorszym sprzedawcą, ponieważ do paliwa nie proponowałem hot dogów i pamiętam straszną panią, dziewczynę, takie krótkie włosy, blond, z konkretną nadwagą, która stała zawsze za mną i mówiła: zaproponuj hot doga. Także stacja jest tutaj. Kiedyś nazywała się Bliska, teraz jest zwykłym Orlenem. Boże, gdzie ja nie pracowałem?
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both Be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't
A jeżeli macie do mnie jakieś pytania odnośnie agenta, Projectu Runway, bądź na przykład tego, co jem na śniadanie, albo w jakiej pozycji lubię sypiać, to mogę nagrać filmik pod tytułem Q&A, czyli tłumacząc to na język polski, pytania i odpowiedzi. A za mną jest port lotniczy imieniem Władysława Reymonta, potocznie zwany przez mieszkańców Lublinkiem, tak się kiedyś nazywał. Co najśmieszniejsze, przed lotniskiem stoją słupki i przypomniało mi się, że te słupki też rozkładałem.
worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we
Jestem na Off Piotrkowska, czyli knajpy, pracownie i w sumie kultowe już miejsce w Łodzi. Oczywiście schowałem się gdzieś w rogu.
but I love it. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. But I love it. I love it. She told me don't worry about it.
I tak jak mówiłem, jestem na Off Piotrkowska i jeszcze parę lat temu były same budy z chińskim jedzeniem i jeszcze pamiętam, że jak pracowałem niedaleko w ogródku, w wakacje podawałem piwo, to na tych stolikach karmiły się gołębie. A teraz jest jedno z fajniejszych miejsc i powstaje tu sporo reklam. Takie ciekawostki.
She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone.
Can't feel my face when I'm with you. I can't feel my face, but I love it. But I love it. But I love it. Oh, I love it. I can feel my face when I'm with you. I can't feel my face, but I love it. But I love it. But I love it. But I love it. I can feel my face when I'm with you.
Jestem w pasażu Róży, fajne nowe miejsce, cała kamienica wyłożona małymi lusterkami.
I love it. I love it. I love it. I love it. I can feel my face when I'm with you. But I love it. No, I love it. But I love it. Don't you think I know it? I can feel my face when I'm with you. I can feel my face, but I love it. When I'm with you, baby. But I love it. When I'm with you, baby.
I moja nowa, absolutna miłość w mieście Łodzi, czyli w moim mieście, nowy dworzec Łódź Fabryczna. Robi wrażenie. I w sumie tu spędziłem swój wieczór wigilijny, praktycznie 2 godziny po Wigilii przyjechałem zwiedzać dworzec fabryczny, także związane z tym miejscem są same miłe wspomnienia.
Be the death of me, at least we'll both be numb.
Póki co za dużo tu się nie dzieje, ale trzymam kciuki za dworzec fabryczny. W końcu to wygląda jak dworzec.
You'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me.
I to by było na tyle w sumie z Łodzi. Mam świadomość, że w ogóle wam nie pokazałem swojego miasta, ale obiecuję wam, że będzie jeszcze okazja. A jak coś, to jeszcze są dwa vlogi z Hamburga i z Berlina, więc możecie sobie zobaczyć. Do zobaczenia.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever.